Etyczne i nieetyczne metody wywierania wpływu na randce. O co chodzi w randce, zwłaszcza tej pierwszej? O takie wybudowanie twojego wizerunku, by druga osoba chciała spędzać z tobą więcej czasu. To bardzo przypomina budowanie marki. W obu przypadkach działają te same metody. I w obu przypadkach mogą one być etyczne i nieetyczne. Porozmawiajmy zatem o tym, jak stosować te dobre i jak dostrzegać te złe. Efekt aureoli mówi, że jeśli cię nie znam, wyciągam wnioski na podstawie twoich pojedynczych czynów i twojego otoczenia. Wybierz więc miejsce, które pokazuje cię z najlepszej strony. Może to być kawiarnia, gdzie barista zna cię po imieniu, albo park, w którym uratowałaś kaczki przed zimą. Ot taki malutki temat do rozmowy. Mimikra, czyli naśladowanie. Jesteśmy naturalnie zaprogramowani, by lubić ludzi podobnych do nas i takich, którzy poświęcają nam uwagę. Skąd mam wiedzieć, że poświęcasz mi uwagę? Naśladujesz moje gesty i słowa. Nie wszystkie oczywiście, ale kiedy ja zmieniam pozycję w czasie rozmowy, ty też zmień, niekoniecznie na tę samą. A kiedy powiem ci, że mój pies miał na imię Pimpuś, nie mów o nim per pies, tylko użyj Pimpuś w rozmowie. Wrażliwość, czyli pokaż mi swoje blizny, a ja pokażę ci, że mam serce. Dzielenie się osobistymi historiami to jak otwieranie własnej duszy na oścież. To znak, że ufasz drugiej osobie. Ale nie przekształcaj pierwszej randki w seans terapeutyczny. Jedna opowieść o złamanym sercu? Tak. Cała historia twoich terapii po każdym nieudanym związku? Może nie teraz. Zakończ z przytupem. Ludzie najlepiej pamiętają finał, więc zrób coś, co przyspieszy bicie waszych serc. I nie mówię o wspólnym biegu na autobus w deszczu, choć niektórzy mogą to uznać za romantyczne. Pomyśl kreatywnie. Może wspólna gra w darta w pubie. Radość wygranej na pewno spowoduje przyspieszone bicie serca. Tak samo jak bijatyka, kiedy trafisz niechcący jakiegoś wielkiego draba. Mamy to? Pogadajmy zatem o etycznie wątpliwych rzeczach, z którymi możesz się spotkać na randce i które powinny zaświecić światełko ostrzegawcze. Triangulacja, czyli wprowadzanie trzeciej osoby do związku. Jeśli on raz wspomni o tym, że jego mamusia robiła pyszny barszcz, to jest okej. Ale jeśli mamusia lub były chłopak pojawiają się w co drugim zdaniu, warto podpytać o te relacje. Negatywne komplementy. Plaga zwłaszcza po męskiej stronie randkowego rynku, bo koncept urodził się w głowach wszelkiej maści trenerów podrywu. Nie ma oparcia w badaniach. Założenie jest proste. Pod płaszczykiem komplementu miażdżę twoją pewność siebie w nadziei, że będziesz we mnie szukać potwierdzenia swojej wartości. Na przykład zwykle piegi mnie nie kręcą, ale tobie pasują. Albo świetnie sobie radzisz w biznesie jak na osobę bez wykształcenia. Znowu, jeden raz mogło się komuś wymsknąć z niezręczności. Najlepiej zwrócić na to uwagę i kontynuować rozmowę. Ale jeśli widzisz to jako powtarzający się wzorzec, skonfrontuj i odwróć się napięcie. Przynęta i haczyk. To technika manipulacji używana o wiele szerzej niż w kontekście randkowym. Mówiąc w skrócie, obiecujesz coś atrakcyjnego, czyli przynętę, tylko po to, żeby w ostatniej chwili zmienić na coś mniej atrakcyjnego.
Ona sugeruje, że jeśli zapłacisz za drogie drinki, odwdzięczy ci się po wyjściu z klubu. Albo on, który zaprasza ją do domu tylko po to, żeby oglądać znaczki, a potem okazuje się, że nie ma ani jednego klasera. Daję takim randkom jedną gwiazdkę. Bombardowanie miłością. Polega na przytłoczeniu kogoś oznakami miłości, zainteresowania, martwienia się, tylko po to, by sprawować nad tym kimś kontrolę. Wyjdzie raczej w dłuższej perspektywie, ale jeśli po pierwszej randce dostajesz więcej wiadomości niż masz kontaktów w telefonie, to może czas na rozmowę o przestrzeni osobistej. I pamiętaj, randka to nie jest pole minowe. To powinien być czas poznawania się i świetnej zabawy. Powodzenia.